M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnaście. Marzenka i Andrzejek zastąpi Ewę i Marka? Wiadomo ju kreska, kreska E w listopadowych odcinkach M jak mi, bo Marek Mostowiak wyjedzie z Grabiny. Aktor o wszystkim poinformował w mediach społecznościowych i po kreska E na psi z fanami. Mo kreska live, kreska E razem z nim z serialu zniknie T kreska Ewa ampersand. Wczoraj ekipa M jak mi, bo pracowała nad nowczobówk, w której nie zobaczymy ju kreska Ewy i Marka. Na ekranie przed K kreska tym odcinkiem pojawi się za to Marzenka i Andrzejek. To oni będą teraz wasz ulubiony par z Grabiny. Mokreska na przypuszcza, kreska Eftek Marzenki i Andrzejka rozwinie się w M jak mi, bo po wakacjach dwa tysiące osiemnaście. To oni zajmą się siedliskiem, gdy Ula, Iga Kreft, będzie zabawia się z Bartkiem, Arkadiusz Smolecki. W przedwakacyjnych kulisach serialu M jak mi Lisiecki zdradzi P T kreska, kreska E marzy o czwórce dzieci. Mokreska E jego marzeniach o trochę spełni.